Dzień dobry, moi drodzy. Chciałbym wam pokazać. Zobaczcie. Już się zbliżam z kamerą. O, okres godowy ślimaków. Tak się chyba one rozmnażają. Widać akt połączenia między nimi. Chyba że walczą i się gryzą. Są dwie opcje. Z daleka widać, że jeden pędzi im z pomocą. Albo na ratunek, albo do trójkąta. Ale jeszcze nie widziałem, żeby tak mocno wylazły ze swoich domków. O. Dziękuję za uwagę.